O kolejną przychodnię wzbogacił się 108 Szpital Wojskowy w Ełku. Poradnia onkologiczna została utworzona przez Zakład Opieki Zdrowotnej MSWiA z Warmińsko-Mazurskim Centrum Onkologii. Możliwość leczenia będą mieli pacjenci zarówno z Ełku, jak i okolicznych powiatów. Przyjęci będą m.in. pacjenci, którzy właśnie się dowiedzieli, że zachorowali na nowotwór.
Oni przychodzą do nas, żeby być kwalifikowanym do leczenia. I ich oglądam, badam i kieruję, czy to do ginekologa dalej do operacji, czy do chirurga onkologicznego, czy do radioterapeuty.
Powstała przychodnia jest w stanie zapewnić opiekę pacjentom, którzy byli leczeni na chorobę nowotworową i muszą być pod stałą kontrolą lekarza. Poradnia onkologiczna ma bardzo dobrze rozwinięty ośrodek diagnostyczny.
Zapraszamy serdecznie kobiety po 50 i po 60 roku życia do badania palpacyjnego i do badania obrazowego, czyli kierujemy na mammografię albo na USG, jeśli jest taka potrzeba. I zawsze oszacowujemy indywidualne ryzyko zachorowania pacjentki na raka piersi. Także to jest taka kompleksowa usługa.
Udogodnieniem dla pacjentów jest brak konieczności posiadania skierowania do lekarza onkologa. Idąc na pierwszą wizytę, należy pamiętać o zabraniu ze sobą podstawowych dokumentów.
Powinny mieć dowód osobisty oczywiście, aktualne ubezpieczenie, no i oczywiście pozostałe badania, czyli wcześniejsze USG, mammografię, bądź też inne karty informacyjne ze szpitala.
Trwają przygotowania do otwarcia działu dziennego chemioterapii, którego planowane oddanie do użytku wyznaczono na kwiecień.